Hejka wszystkim, witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie w moim dzisiejszym filmie. W tym filmie przychodzę do Was z takim trochę luźniejszym filmem. Pokażę Wam, jak pobierać szablony i co? I jak też nieraz pobierać po prostu jakieś takie zdjęcia z Momio z czyjegoś posta. No i dla jeszcze kilka informacji i takiego proma, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba na kanale wraz z dzwonkiem, żeby po prostu nic Was nie ominęło. No i jak sami widzicie, zmieniłam look. W sensie powiem tak, zostały oczy, został uśmiech, zostały kolczyki. Ze względów takich, że wzięłam te tutaj tatuaże, niestety musiałam usunąć piegi, co mnie bardzo smuci. Kask został, zmieniłam w sumie fryzurę, makijaż już od jakiegoś czasu też nosiłam do tamtego looku. Spodenki są takie same, tutaj jakby to też jest takie same, zmieniłam tylko buty, bluzkę, włosy i dodałam kurtkę, okulary też były, więc w sumie nie ma jakiejś dużej, znaczącej różnicy. Jeżeli mi się znudzi ten look, to po prostu powrócę do starego. Znowu ktoś do mnie pisze i zepsuło mi się momio i co zapomniałam zrobić, to je wyciszyć. Więc jeżeli słyszycie to jakoś przegłośnione, słyszeliście, to was bardzo przepraszam. No i w sumie co? No i jeszcze z takich spraw z wczorajszych prezentów, nie mam tych włosów jakby dalej, w sensie mi osobiście pokazuje, że ich nie mam, jakby tu jak sama wejdę, ale nie da się mi ich wysłać, ponieważ pisze, że je dostałam, jednak nie ma w garderobie, pisałam do moda i mod odpisał, że jeżeli jest to jakiś bug, to po prostu będę je mieć dzisiaj w garderobie, jednakże nie mam tych włosów, a wczoraj przejrzałam cały czat jakby do otwierania prezentów, cały, wszystkie osoby, co do mnie pisały po dwa razy i no niestety, ale nigdzie tego nie było. Ale dobra, ja już nie przedłużam i po prostu przejdę Wam do pokazania, jak pobierać przeróżne szablony. Ja to ogólnie będę pokazywać na przeglądarce Google Chrome. No jak już jesteśmy, to klikamy prawym przyciskiem myszy, zbadaj. Myślę, że duża część osób o tym wie, jednak ja postanowiłam, że też po prostu o tym powiem. I tutaj mamy taką zakładkę jak Show Course. Ja to na pewno będę dukać i źle czytać. Jeżeli już słyszycie te stuki, to Was przepraszam, ale mój sąsiad się za coś zabrał, jak zwykle. No i ogólnie tutaj, w tym momio kropkami, mamy takie przeróżne rzeczy. Na przykład tutaj mamy o jajko. Tutaj mamy na przykład czcionki. Potem tutaj mamy jakieś ramki, co to tam jest, na przykład z profilu jakieś ładujące się paski. Tutaj mamy z menu różne rzeczy. No po prostu tego jest pełno, więc jeżeli będziecie czegoś potrzebować, na pewno znajdziecie. Ja właśnie mam pobraną większą część z tego. A jeżeli interesują Was ubrania, to tutaj macie zakładkę No Domain. Jeżeli ją otworzycie, macie pełno, ale to przeróżnie pełno plików z rzeczami do pokoju. Potem też są jakieś animo czasami, z tłami.
Z ubraniami, jak sami widzicie, ubrania są zrobione w tamten oto sposób, w takim. Więc tak samo włosy, więc nie są one jakby złożone w jedną całą bluzkę. No i co? Możecie jeszcze na przykład zrobić również w ten oto sposób, co ostatnio ja po prostu dawałam Wam <laughs> o tutaj poradnik, tak to nazwijmy, i dzisiaj Wam pokażę, jak to zrobić dwoma sposobami. Klikamy zbadaj i tutaj u góry wybieramy sobie network. Po wybraniu network otwiera nam się coś takiego i klikamy na przykład to i to nam się tutaj wyświetli. Klikamy prawym i dajemy save image, image i ma coś tam as. Nie umiem czytać, bardzo Was przepraszam, i po prostu zapisujemy albo bierzemy i przeciągamy sobie to na pulpit. Można to również chyba zrobić innym sposobem, czyli że klikamy prawym, zapisz grafikę jako i po prostu zapisujemy. Kiedyś tego nie było można, teraz już właśnie można, więc możecie to zrobić takim sposobem, możecie to zrobić takim sposobem. Da się też tak pobierać looki, z tego co wiem, tylko właśnie nie zawsze u każdego to wychodzi, dlatego jak sobie wejdziecie znowu w network i klikniecie w osobę, to wyświetli Wam się tło i wyświetli Wam się look danej osoby. Tutaj możecie znaleźć też potem inne różne rzeczy. Wiadomo, że nie zawsze to działa i potem jak będziecie przeklikiwać, to się tego milion otworzy, dlatego polecam to zamykać i jakby wiecie, otwierać tylko wtedy, gdy coś potrzebujecie. Jak nie potrzebujecie, wyłączać. Na przykład jak klikniemy sobie w tą dziewczynę i w nią, to czasami wyskakują rzeczy, jakie ona ma, powiedzmy w pokoju. Widzicie kwiatek, ta lampa, łóżko, słoneczniki, stolik, wyświetlają się też jej animo, chyba jej edity, ale nie jestem pewna. Czasem też się wyświetlają rzeczy, jakie ma po prostu na sobie ubrane, lecz to też nie zawsze. No i co? W tym filmie by to było na tyle. Dzisiaj niestety taki bardzo, bardzo luźny film. Krótki, nie jest to jakiś mega pomysł, ze względu takiego, że po prostu nie mam zbytnio pomysłu, co bym dzisiaj mogła nagrać. Nagrywam to dzisiaj w czwartek, dzisiaj w czwartek to wleci. Dlatego jeżeli macie pomysły, zadawajcie mi je, piszcie mi je po prostu w komentarzach, a ja naprawdę postaram się choćby większą część z tego zrealizować, ponieważ no nie mam już powoli pomysłów. Dzisiaj to będzie taki ala do części drugiej, jak edytować, czyli jak pobierać szablony. Mam nadzieję, że komuś ten film pomoże. No ja będę się z Wami żegnać, więc to by było na tyle. Cześć i pa pa!